Dzień dobry wszystkim, tutaj oczywiście Damian i witam was w kolejnym odcinku FIFA dwadzieścia Ultimate Team. Na wstępie przepraszam, że nic nie było wczoraj, ale zbierałem po prostu siły na wbicie elity. Elitę, którą miałem zamiar wbić na streamie, ponieważ zastanawiałem się, co może pójść nie tak, mając bilans osiemnaście do czterech. Bilans życia. Co tak naprawdę mogło pójść nie tak? Stream rozpocząłem od zgarnięcia player picka za osiemnaście zwycięstw w lidze weekendowej i nie ukrywam, a zresztą zobaczcie sami. No Neymar by się przydał i ja go witam z otwartymi ramionami. Neymar! No będzie do S B C! Harry Kane dziewięćdziesiąt trzy, karta idealna. Bardzo wysoka ocena ogólna, która mi się teraz przyda. Oczywiście karta, którą zamiaru grać nie miałem, dlatego postanowiłem przepalić go w S B C, z którego to można było zgarnąć albo kartę urodzinową, albo kartę Shapeshifter, albo kartę Winter Refresh. No dobra, w związku z tym, że trafiłem cudownego player picka, jakim był Harry Kane, pozwolił mi on ukończyć wyzwanie urodziny F U T nie tylko za prawie że bezcen. Wszystkie karty prócz Javiego Martineza i Sommera są niewymienne, więc no mam nadzieję, że nie wpadnie Bernat, okej? Czy będą urodziny? Czy będą urodziny? E, e, to jest Winter Refresh. Co to jest? Schulz! Kwiecień mamy na miłość boską. Kwiecień, a oni dają mi Schulza. Nie, ja wysiadam. Popić muszę, bo naprawdę no... Przed streamem dokonałem również jednego dużego wzmocnienia, o którym mówiłem wcześniej. Kupiłem Alana Saint-Maximin, piłkarza, za którego dałem milion chyba trzysta dwadzieścia tysięcy. Dobry deal zrobiłem, ponieważ jego cena poszła trochę do góry teraz. Jednak musiałem sprzedać Balaka, stwierdziłem, że będę grał wypożyczonym albo Zidanem, albo Veronem, albo Gerrardem, w zależności od sytuacji. Trochę biednie, ale spokojnie. Teraz będę robił Bakayoko. Tak tylko musiałem was poinformować o tym wielkim transferze. No i po trafieniu tej wspaniałej karty, jaką jest właśnie Schulz, postanowiłem rozegrać pierwsze spotkanie na streamie fut Champions, dobić do dziewiętnastego zwycięstwa. Naprawdę mam nadzieję, że ta woda nie poleciała mi na... No nie poleciała na zasilacz. Naprawdę Ogbonna to jakość i cieszę się, że go zrobiłem. Przekładanka Neymarem. Kurczę, nie czuję pewności siebie, ale jest Aouar z pierwszej piłki. Mamy to jeden do zera w dwunastej minucie. Świetnie rozpoczynamy ten mecz, który może dać mi dziewiętnaste zwycięstwo. Super, super. Brawo Alisson, ale są opóźnione reakcje. No sorry, ale to widać na streamie.
No to co, czas na klasyczek. Jazda! Butragueño dwa do zera. Piękna, piękna akcja, naprawdę piękna akcja. Lecimy, lecimy, słuchajcie, lecimy. Super, wchodzi Ogbonna, a właściwie Alessandro Del Piero był faulowany przez Amawiego tutaj. No i zobaczymy, czterdziesta piąta minuta, czy będzie magiczna dla rywala. No swoją drogą tam był faul, no kurcz.
Official has indicated there will be a minimum of two minutes added time.
Zaraz będę dzwonił do Kamila Grabary, by on mi analizował jako profesjonalny piłkarz. Myślę, że może mieć pojęcie o piłce i faulach. Tak ryzykuję takie stwierdzenie. Aware. Będzie błąd czy nie będzie? Jest błąd. Maksymę i nie ma. Jeszcze ten Dukuro Gór zabrał piłkę mi sprzed nosa. Dobra, dwa do zera po pierwszej połowie. Jestem bardzo zadowolony, naprawdę jest moc. Mogło być trzy do zera, ale tak, no nie wiem, za późno zauważyłem tego wbiegającego Del Piero. Ale jest dobrze. Jazda. Aouar po raz drugi w tym spotkaniu. Słupek. No i mam nadzieję, że to wygram, bo to będę przypominał przez najbli- do końca już live'a, jeśli przegram ten mecz. Ależ moje akcje są kreatywne, co nie? Emilio Butragueño, Butragueño, cyk, wycofanie, pusta bramka. To miało być takie po koleżeńsku, ale to są faule. Alisson się wpierdziela w mojego piłkarza i... I tego się trzymajmy. Tylko tutaj za duża luka w defensywie. Ben Yedder, gol. Nie zdążyłem zabrać piłki Van Dijkiem, no i teraz na spokojnie. To może być klasyk, prawda? Były sytuacje, by na spokojnie mieć trzy cztery do zera nawet. Butragueño! trzy jeden. trzy jeden, spokojnie, kochani, spokojnie. To jest, to, to jest ten tydzień. Co ja to chciałem? Zobaczymy. Zobaczymy, co wpadnie z nagród. O nie, teraz to ja mam pełno w gaciach. Ogbonna jakiś wślizg ofiarny, Polita, ach. Halo, halo, spalony? No nie. To jest to. Chłopie, stań się legendą. Maksymę wystawiona. Sorry, ale cholera, tak się wkurzyłem to montując. No wytłumaczcie mi, wytłumaczcie mi, dlaczego Butragueño przeskakuje w tym momencie nad piłką. Ja kierowałem to do niego, przysięgam, ja w głowie nie miałem Kenta, to miało pójść do Butragueño, który no mógł to strzelić dupą, jak widzimy nie zrobił tego, no i... No tak. A piłka, Ryan Kent! Malang Sarr broni. Faul? Nie ma. No nie, sędzia nic nie gwizdnie dla mnie. A teraz ja go miźnąłem, kurde, w nogę, to pewnie chciał odgwizdać. Mocne podanie do Neja. Nie, nie strzelaj, podaj. Spalony. Muszę zmienić taktykę. Moja obrona nie jest w ogóle cofnięta. Tylko nie Dembele. Co? dziewięćdziesiąta minuta. dziewięćdziesiąta minuta, wiedziałem.
No nie, no kurde! Wiecie, że on trafi w sto dwudziestej? Chyba że nie chce czekać do sto dwudziestej, bo to jest gol. Bellarabi zewnętrzną częścią stopy, to za co go tak chwaliłem. Niesamowite, to jest niesamowite. Miałem ten mecz w garści. trzy do jednego prowadziłem. Ale jaka to jest klasyka. To mnie przeraża, wiecie, że to jest taka klasyka. Nie, po meczu. Ja pierdzielę! Słuchajcie, ja to zrobiłem, by mieć łatwiejszy matchmaking. No tak, naprawdę nie chcę tego wracać. Najgorsze jest to, że czułem, czułem, że się to wydarzy, no ale przecież miałem bilans osiemnaście do pięciu. Nadal dobrze, prawda? Nadal szansa na elitę. Ja, ja potrafiłem robić elitę mając i sześć porażek, więc grałem dalej. No dobra, no Blueface dziewięćdziesiąt dziewięć. Zakładam, że mo- może tego lewego skrzydłowego trafił teraz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Niestety nie lubię grać przeciwko temu Ramosowi, jak pewnie większość z was, bo jest kozakiem, a to jest spalony, więc nawet nie ma się co martwić. Co? Serio? Wow. Trzeba było wygrać przed chwilą. Nie trafiłbym na niego teraz. I czy też uda mi się zagrać taką prostopadłą piłkę? Tak jest, no halo! Butragueño? Spokojnie, spokojnie. dwa do jednego, nie ekscytujemy się. To się nacieszyłem. Boże, Alisson, weź ty, chociaż udawaj, że bronisz. Ja za łatwo mu pozwalam przechodzić też przez moją obronę. Nie wiem, jak to się dzieje. trzy dwa. Del Piero. trzy trzy. Trzeba zabrać piłkę i ją wybić. To jest czterdziesta piąta. No jeszcze brakuje by... Nie! Boże! Boże święty! I tak w kotka i myszkę będziemy grać. W kotka i myszkę. Nieprawdopodobne. Później przeczytam subika. Dziękuję bardzo za wsparcie. Jest Ben Yedder. Nie, no Boże święty, co tu się dzieje? Czemu? Czemu jego każdy strzał wchodzi? Dobra, wsadź. Niech już będzie po meczu. Strzel bezpośrednio. Dziękuję bardzo. dwadzieścia minut.
Ball roll chciałem zrobić. Amen. Do teraz nie rozumiem jak. Jak mój rywal robił to tak łatwo? Co ja robiłem w defensywie? Dlaczego? Dlaczego straciłem w tym spotkaniu sześć bramek, skoro udało mi się zdobyć pięć i to w tak żałosny sposób? Tego meczu nie powinienem był przegrać. To był mecz nie do przegrania, a jednak mam talent. Przegrałem go. Bilans osiemnaście do sześciu. No i ja otwarcie stwierdziłem, że jeśli przegram, to kończę streama i... No okej. Okej, nie znam tego napastnika. Napiszcie mi coś o nim. Lemur. Rijkaard to jest dobra karta. Neuer, widać, że gra coś w fut Champions. Bardzo solidny zespół. Bergwijn. Raz grałem w fut Champions przeciwko niemu i nie wiem, czy ja trafiłem na takiego przeciwnika, ale w ogóle mi nie zagroził tym Bergwijnem. Co? Wow, Ogbonna i to właśnie dlatego ty grasz, a nie wypożyczony Maldini. Jednak to podanie, kurde, klasa. Dziękuję, Różko, za sto bitsów.
Za wbijaniem Elity trzy.
I Butra, no co ty robisz? W poprzednim meczu on pakuje coś takiego siłowo obok bramkarza. Ludzie, ja poddaję się. Organizacja tutaj musi być, ok? Lemar, Butra. Ja nie jestem zaskoczony. Tragedia. To my powinniśmy prowadzić, to nasz Butragueño powinien strzelić. No ale nie strzelił. Zidane! Siła! Wow, Kamikame, siedemset bitsów. Dzięki wielkie za wiarę. Brawo, Lala. Del Piero! Nie, ja, ja się poddaję. Żaden strzał siłowy mi w ogóle nie wychodzi. Kolejny strzał, yy, jakby pięciolatek strzelał. Nie. Co to jest? Super Van Dijk. Tylko no... Nie. Nie, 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 nie. David De Gea kontra Butragueño. Brawo De Gea. Okej, to było niezłe. Butragueño, tak! Jeden do jednego. Wreszcie. Za setnym razem. Tierney, wracaj się. Poda środkiem, czy nie? Przewidywalne, ale mam dużo miejsca. Seedorf. Ja chcę grać na streamie, ale ewidentnie nie umiem. Mimo że naprawdę, no ten pierwszy mecz trzy do jednego. Prowadzić trzy do jednego i przegrać, to trzeba być wybitnym gościem, naprawdę. Game fucking over. <laughs> Kamikame tysiąc bitsów. No nie wiem, nie wiem, czy to da radę, mamy dwanaście minut.
Boże! Naprawdę! Naprawdę ja wysiadam. Nie potrafią. Nie potrafią strzelać ci ludzie. Cały pasek. Cały pasek siły. Live zakończył się bilansem osiemnaście do siedmiu. Zacząłem mając osiemnaście cztery i coś ze mną jest ewidentnie tak, mimo że się bardzo starałem, wydawało mi się, że gram dobrze, tak jednak, no, no nie wiem, coś we mnie pękło. Live zakończył się w ogóle w inny sposób niż planowałem, ponieważ całkowicie poważnie, zamiast zatrzymać nagrywanie streama, zatrzymałem streama. Ja przez dobre dwie trzy minuty mówiłem do was, by później się zorientować, że stream był wyłączony od kilku minut, więc, więc troszkę źle mogliście zrozumieć tę końcówkę, no ale nie ukrywam, byłem wkurzony. No bo to nie tak miało wyglądać. Jednak no nadal była szansa na elitę, no i po streamie zagrałem dwa spotkania. Dominacja, pewne zwycięstwo. Następnie mecz o złoto jeden, kolejne zwycięstwo. Trzy mecze do końca, trzy mecze, które trzeba było wygrać. No i tutaj niestety już tak łatwo nie było, ponieważ trafiłem na trzech przeciwników, którzy byli znacznie lepsi od tych rywali, na których trafiałem wcześniej, z którymi to przegrałem i gdybym przegrał z tymi osobami na streamie, nie miałbym nic przeciwko, jednak na streamie przegrałem z fatalnymi graczami, jednak zawsze muszę tutaj sobie odpowiedzieć na pytanie, jeśli uważam, że przegrywam z fatalnymi graczami, to kim do cholery ja jestem, prawda? No niestety to nie był ten tydzień i nic więcej powiedzieć nie mogę. Jestem zły na siebie, jestem rozczarowany sobą i też trochę źle się czuję z tym, że wiecie, czuję, że was zawiodłem, bo kurczę, no chcę wam, chcę wam dawać te lepsze nagrody. Robię co mogę, naprawdę tak świetnie mi szło w tej lidze weekendowej, a wyszło... No wyszło po prostu jak wyszło, sami to widzieliście. Ach, co mogę powiedzieć, no ja będę sobie robił w domowym zaciszu obecnie Bakayoko. Jutro na kanale widzimy się w drafcie, w którym mam nadzieję, że pójdzie mi odrobinę lepiej. No nie wiem, czy będę grał kolejne fut Champions, no bo wiemy, że mamy Wielkanoc, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia jutro w odrobinę weselszym klimacie. Pozdrawiam, cześć!